W zadaniu trzecim mamy policzyć pole tego ośmiokąta. Ten ośmiokąt ma 8 kątów, dlatego stąd ta nazwa, ale powstał poprzez doklejenie czterech kwadratów. Mieliśmy wyjściowy prostokąt o wymiarach 5 decymetrów na 10 decymetrów i najpierw doklejamy małe kwadraty. Zobaczcie, one będą tymi jasno-zielonymi kwadracikami u góry i na dole. Skoro są to kwadraty, a jeden z ich boków ma 5 decymetrów, tu zdecydowanie jest krótszy bok prostokąta, to wszystkie boki mają po 5 decymetrów i tu również mamy 5 decymetrów. No to policzmy sobie pole tego kwadracika małego. Nazwiemy sobie może jedyneczkami je. Tu jedynka i tu jedynka. Czyli P1 równa się A razy A, taki jest wzór na pole kwadratu, czyli 5 razy 5 to się równa 25, dopisuję decymetrów kwadratowych. Tak, to jest nasza jedyneczka. Policzymy sobie teraz te duże kwadraty. No to mamy inny odcień trochę zielonego. To są tak, z prawej strony kwadrat oraz z lewej strony kwadrat. Zaznaczamy sobie ciach i mamy jeden kwadracik i teraz drugi. Są to kwadraty, których jeden bok ma 10 decymetrów. Skoro jeden bok ma 10 decymetrów, to wszystkie boki będą po 10 decymetrów, bo jest to oczywiście kwadrat, czyli tu byłoby 10 dm, tu sobie możemy wpisać i wszędzie możemy je podpisać. My policzymy tylko raz, czyli sobie zaznaczam, że tu taki inny kolor zielony, P2, nazwijmy sobie dwójeczka i dwójeczka tutaj to się równa 10 razy 10, czyli 100 i oczywiście wymiar decymetrów kwadratowych. Mamy. No, żeby mieć całe pole tego ośmiokąta, powinniśmy jeszcze sobie policzyć pole tych trójkątów. Są to cztery takie same trójkąty. Zaznaczymy sobie jakimś kolorem, chyba już warianty zielonego się skończyły. No to zaznaczymy sobie kolorkiem może takim szarym. I zaznaczmy sobie, jeden trójkącik mamy tutaj, drugi będzie tutaj. Na każdym rogu jest taki trójkąt, przez co tworzy nam się właśnie ten ośmiokąt. One powstały poprzez połączenie tych kwadratów. No to sobie tylko raz policzymy taki trójkąt, a później przemnożymy sobie razy 4. Więc zapiszę P3 to się równa. Tu sobie wszędzie wpiszmy, że to są wszystko nasze trójeczki.
Dobra, i teraz tak, wystarczy, że mamy podstawę i wysokość. No to podstawą może być ten długi bok tego kwadratu, tak? Z tego drugiego. On ma oczywiście 10 decymetrów. Na przykład spójrzmy sobie tutaj, wyszczególnimy sobie, o, to jest ten trójkąt, rozpatrujemy ten trójkąt. Tu byłby kąt oczywiście prosty, więc 5 decymetrów będzie jego wysokością. Liczymy. P równa się 10 razy 5, to wszystko przez 2, bo wzór na pole trójkąta, przypominam tutaj z boku, to jest A razy H przez 2. Skracam co mogę, czyli dwójkę z dziesiątką, to mam 5 razy 5, czyli 25 i wymiar decymetra kwadratowego. To teraz może policzymy sobie pole ośmiokąta, nazwijmy sobie PO. Dobrze, to się równa, czyli tak, tych jedyneczek mamy dwie, czyli 2 razy P1 plus tych pól drugich mamy 2, czyli 2 razy P2. I tych trójkątów mamy 4, czyli 4 razy P3. Pod spodem PO równa się i mam 2 razy 25, dodać 2 razy 100, dodać 4 razy 25. Jeszcze raz pod spodem PO równa się z pierwszego mnożenia 50 plus 200 z drugiego mnożenia i 100 z kolejnego. Czyli pole ośmiokątu, może tutaj z prawej strony sobie zapiszę, dodajemy sobie, to wszystko się równa 350 i mamy nasz ośmiokąt, ale trzeba jeszcze zauważyć, że brakuje nam pola prostokąta. Czyli to pole prostokąta, wiemy, że on ma 10 na 5, czyli sobie do tego jeszcze powinniśmy w zasadzie dodać 350 i dodaję sobie 10 razy 5, czyli może policzymy sobie tutaj P, P, czyli pole prostokąta, 10 razy 5, P, P równa się 50, oczywiście decymetrów kwadratowych, czyli plus 50, no to nasze pole ośmiokąta będzie równe 400, tak? Musimy sobie tę poprawkę nanieść, 400 decymetrów kwadratowych. I mamy odpowiedź w zadanku trzecim.